I am the sky watching angels cry while they slowly turn conquering the world.
Who gave you that ink? Hmm? I ask you a question. Who gave you that ink? Hmm? Citra give you that ink? My sister give you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on for jungle fever. I'm gonna drive a bullet through my sister's skull. Like I did your brother Grant.
Fuck you.
You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, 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 please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Boss, boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? <laughs> Like, like, you know, like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to ink you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh, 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 shh. It's okay. Don't worry. It's okay. Jason, I swear to God, man, it's truly beautiful that you were willing to die for the one you love.
No! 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 Jason! Jason!
Shit! Ah!
Lisa, I'm coming!
Dobra, siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. To jest piętnasty odcinek z gry Far Cry trzy. I mamy już akcję na samym początku.
I'm on my way!
Gdzie mam iść? Nie wiem, gdzie mam iść.
Oh no, this place is coming down!
Cholera. No jest lipa w topie.
I gotta shoot the pipes!
To będzie wtopa na pewno, słuchajcie, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. No nie wiem, gdzie mam iść, także jest lipa. Woda. Dobra, jest po mnie. To wiem na pewno. No nie ma opcji, w topie to w topie. No, jak widzicie, wtopiłem. Nie wiem za bardzo, jak się z to mam wydostać i to jest najgorsze. I przypuszczam, że troszeczkę mi to zajmie czasu. Chociaż mam nadzieję, że się mylę.
I'm on my way!
Zapewne muszę zrobić to cholernie szybko.
Oh no, this place is coming down!
No ale jak cholernie szybko, jak się już wszystko pali? No i co, no i co, i gdzie? Aaaa! No i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To się da przeskoczyć? No dobra. No, łatwo nie będzie.
I'm on my way!
Oh no, this place is coming down!
Dobra, ugaszone.
I gotta shoot the pipes! There's fire everywhere!
Trzeba wszystkie, kurde, sekundy oszczędzać. Mam nadzieję, że teraz mi się uda w końcu ją uwolnić.
Lisa, I can see the door, I'm coming!
No idź. Jak to było? Tutaj?
Don't worry! Not that way, definitely not that way!
Chodź, chodź, chodź. Dobra. I teraz gdzie to było? Tutaj. Tutaj.
I can't take any more of this heat! Shit!
Dobra, jakoś minutę jestem do przodu. I nie wiem, gdzie teraz tu. Co teraz mam zrobić, nie wiem. No dobra, ale jak mam tutaj wejść gdzieś? Aha, dobra, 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 dobra. Ja już wiem, ja już teraz wiem. Co dalej? Drabina. O, chyba się udało.
Stay calm, Lisa, I'm coming! Don't worry, I'm here. Stay still.
Oh my God! They took Oliver! They took Oliver!
We can't do anything about him now. Okay, go.
Chyba się udało.
I have an idea.
Oh, oh no, I can't do this!
It's the only way down, come on!
Bierzą i skaczcie.
Oh, oh my God!
Gdzie jest was?
Are you okay?
I think so.
Over there, that truck.
He's out in the open! Going after him! Take out the vehicle!
Lisa, you drive.
What?
Drive!
Okay.
O kurde.
For the God's sake!
Będę strzelał? <laughs>
Oh, damn it, it won't start. Let's go, Jason!
Dobra. Ja chcę broń.
Wow!
Did you see that explosion?
What? Something exploded!
Co jest? Ale ja nie chcę tego! Skąd mi się to w ogóle wzięło?
What's going on back there?
Haha!
Control.
Nara!
I can't do this! No, how am I supposed to handle this?
Szybko, szybko!
You're doing fine!
They're shooting at us!
Pięknie! Kurde, następni!
What are you doing? You're shooting at them, Jason!
Go take the wheel!
Następny!
You're not helping!
Kurde, nie słyszę, co gadają.
Drive straight, you're making me miss!
How can I focus with them shooting at me?
Ha, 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 ha. Proszę następnych.
Head to ten and two, ten and two!
You want to drive?
Pięknie. Następni.
Oh my god, oh my god, oh my god!
Faster, faster!
We're off-road, I can't!
Says who? The cops?
Ha, ha. Jedź, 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 jedź.
Why didn't you turn off the truck?
No! It died!
Jiggle the key! Depress the pedal!
I don't... What does that even mean? Oh.
Lisa!
No, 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 no.
Jason, in front!
Ale ja chcę inną broń.
It's okay, I got it!
Go, go, go! You're mine! You fucker! Serpentine! Serpentine!
What?
Pięknie. Gdzie oni są, że ja ich nie widzę?
We're losing them!
I'm gonna throw up.
Nie mogę się obrócić.
Faster, faster!
Nie mogę się odwrócić.
Oh yeah. Those motherfuckers never knew what hit them.
Dobra, chyba się udało. Fajna akcja.
Ah! We did it!
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
Hey, Lisa, calm down.
This is a nightmare.
Okay, listen, I'm fixing this. Do you know where the pirates took the others?
They took Oliver to some place called the bunker. I'm not sure about Keith or Daisy.
What about Riley?
I don't know anything about Riley or Grant.
Grant's dead.
Oh, Jason. I'm so sorry.
But I found Daisy.
No, lipa.
I'll find the others.
Where is she?
A safe place. I'll take you there.
No, czyli już dwie osoby uwolniliśmy z naszej brygady, świetnie. Czas na kolejne. Kurwa, te akcje są tutaj coraz lepsze, zajebiście to wygląda.
Daisy told me she's in a cave under the house.
W jaskini pod domem, czyli tędy, tak? Nie, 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 w jaskini pod domem to tamtędy. I ta jaskinia jest tu, tak? Tak. Nawet na pewno tutaj.
Lisa? Daisy! You made it! Oh.
No, i nasz harem się powiększa.
Daisy, I'm so sorry.
<laughs>
Look, I'm done crying. But I found this boat. If we can repair it, we have our ticket off the island.
Yeah, and straight to the bottom of the ocean.
Says the boat expert. But I do need some help. There's a powerhead for the outboard motor. It's missing.
Okay, I'll take a look around.
Nice find.
No.
Come on, take a look.
I'm glad you're safe.
Me too.
You really think this boat will work?
I grew up with boats. It will, trust me.
Dobra, spoko. Zobaczmy sobie na mapę. Gdzie mam kolejny cel? Pewnie w pizdę daleko. No, nawet nie widzę swojego kolejnego celu. Kurde, jaka ta mapa jest olbrzymia. Ale tu będzie zabawy. Mm. No dobra, na chwilę obecną nie widzę swojego celu. Coś tam mi pokazuje w sumie, ale...
How are you doing?
Czekajcie, punkty. Yy... Jakiej misji to jeszcze mam misję? No dobra. Co, mam stąd wyjść? Jak? Tutaj? No bo nie pod wodą. No tu się nie da. To są jakieś śmieci po tym dnie, tu nic nie ma. No ale jest to oświetlone, więc coś tutaj powinno być, nie? Dwa metry, czyli gdzieś tu.
Dobra, jakąś tam głowicę mam. To o to chodziło? Zobaczymy, co tutaj dalej jest do roboty. Niech dziewczyny sobie robią ze statkiem. A ja sobie wyjdę i będę strzelał. No.
Hey, you found it. And since you're carrying it, you can hook it up.
Tell me again why you aren't doing this?
I'm priming the ignition.
Is that even a thing?
Are you done yet?
Almost! Got it.
Yes! Great! We can take it from here. You might want to check on Liza before you go.
A po co? Że nie możecie samej ten płynąć. Bez reszty i beze mnie.
Every night I dream I'm in Hollywood, and then I wake up here.
I'm sorry. You missed your shoot.
It's not your fault. I should have insisted we skip skydiving. The important thing is we're both safe. But you saved me. I'm here because of you.
Yy, coś sugerujesz?
What we need now is an action plan.
<laughs>
Okay, I find Riley and our other friends. You stay here and help Daisy with the boat.
We nearly didn't make that escape.
Liza, I've got this. Don't worry.
Be careful.
No okej. Czyli wyłazimy z tej jaskini. Musimy zająć się kolejną misją. Pewnie ekscytującą i zajebistą. Zresztą jak wszystkie. Ale pójdziemy sobie jeszcze po naboje.
Hello?
Jason, I've tried to reach you many times. What happened?
Voss captured me. And I made it out with Liza, but he still has the others.
I'm not strong enough to get them out.
Dam radę.
You need the power to defeat Vaas. I cannot provide such strength. But there is someone who can. Citra. You are ready. You must go to her.
Who is she?
Citra is the leader of our people. She can guide you to the center. She will reveal your true power. A temple is in the jungle. I will meet you at the gates.
All right.
Citra, czyli ta siostra Vaasa, tak?
What have I gotten myself into?
Dawać mi tu nabojaszki. Tak jest, ja wszystko sprzedaję. Okidoki. Kurde, za dużo tego wszystkiego mam chyba jeszcze. Nie, no dobra, jak jest dwadzieścia dwa miejsca jeszcze wolne, to jest gitara. Dobra, wyłazimy stąd. Ale teraz tak. Po pierwsze, muszę zrobić wykonanie przedmiotu. Czyli mikstury lecznicze. Jeszcze jedną da się? Tak jest. No i dobra. I teraz jeszcze umiejętności. Co to jest to? E. Ale nie, przecież ja już to mam. Tylko mogę teraz... Dobra, dobra. To niepotrzebne. Tutaj nie mogę nic nowego. Tutaj też. No, czyli muszę wziąć z czapli. No, muszę tak, no niestety. Ale mam dalej jeszcze punkty umiejętności. O, o! No i co teraz? Teraz będę mógł już inne? No patrzcie, nie mogę. Nie wiem, co jest grane. Czemu nie mogę? Dlaczego ja nie mogę innych umiejętności? Mam dwa dostępne jeszcze, a nie mogę nimi zarządzać. Nie wiem dlaczego. No tak, więcej misji. Dobra, dziara nam się powiększa. Okej, mapa. I co ja muszę zrobić teraz? Bo za bardzo nie wiem. Tutaj coś jest, tak? Citra. No trochę daleko, to jeszcze sobie posterunek uwolnię.
Przeniesiemy się na teleporcie, czy tam szybkim przemieszczeniu. Nazwijcie to jak chcecie. Teleport raczej tutaj nie pasuje, no ale koń. Dobra, okej. Nie biorę samochodu, bo to chyba nie ma... Nie, nie, chyba nie. Nie ma sensu dla mnie. Zobaczymy, czy tylko daleko. Ale wiecie co, ja i tak chcę... Biorę samochód. Bo ja chcę jeszcze ten posterunek tutaj uwolnić. No, zdecydowanie tak. Więc zrobimy sobie zapis i jedziemy tam. Gdzie jest ten wózek? Tutaj. No dobra, może być i taki. Bez różnicy. Tylko cel muszę oznaczyć, bo nie miałem oznaczonego. Kawałek drogi przed nami. Wow! Bora, Colin McRae. <laughs> Nie wiem, czy dobrze jadę główną drogą, ale niech będzie. Wow, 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 co to? Byki. Tu mam skręcić, czy nie? Będzie dobrze? Kurde, gdzie ja jadę? W ogóle ja źle jadę. Muszę się całkowicie prawej trzymać. Wow, dobra, most. Przejadę ziomka, przejadę ziomka. A, nie udało się. Hehehe. Będą za mną jechać? Nie chyba. Tu jest posterunek już? Tak, jestem prawie na miejscu. Parkujemy. Zrobimy jeszcze jeden zapis. I będziemy kończyć ten odcinek. Rozejrzę się tu jeszcze troszkę. Ale myślę, że posterunkiem, przejęciem tego posterunku zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Niech będzie i tak. Aparat.
Jeden na górze. Dobra, zajmiemy się tym posterunkiem w kolejnym odcinku. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się podobał, standardowo nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, jakiegoś swojego komentarza. Jeśli nie jesteś jeszcze debeściakiem, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Oraz zachęcam również do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.